Cześć kochani, witam Was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Magda. Witam Was w kolejnym odcinku Kronik The Sims, gdzie przybliżę Wam dwa kolejne trójkowe otoczenia, które można kupić ze store. Pierwsze z nich to wydane 21 lutego 2013 roku Aurora Skies. Otoczenie wzorowane na surowości północnych krajów, szczególnie Islandii, bowiem było inspirowane Reykjavikiem. To otoczenie nie dodawało jakichś niesamowitych nowości, ale z kronikarskiego obowiązku wspomnijmy i o nim. Po pierwsze, skoro mamy zimną północ, to na niebie raz na jakiś czas, konkretnie zimą, pojawia się tytułowa zorza polarna, która jest mocno rozczarowująca, bo zamiast takich eterycznych zygzaków widzimy po prostu zielonkawe chmury. Drugim ważnym dodatkiem jest balon na gorące powietrze. Jest to pierwszy środek transportu, którym można poruszać się w powietrzu. Simowie mogą też dokonywać interakcji w trakcie lotu, a sam lot daje Simom różne nastrójniki. Oczywiście w balonie można robić bara-bara, a nawet się zaręczyć. No i gdyby to otoczenie dodawało wyłącznie to naprawdę byłoby bardzo mało. Ale w Aurora Skies Simowie bardzo skupiają się na nauce i rozwoju intelektualnym i to już od najmłodszych lat. Jeżeli kupicie wersję Gold otoczenia, standardowo zyskujecie dodatkowy budynek, Centrum Wczesnego Nauczania Mali Geniusze, chodzik oraz kojec do zabawy dla toddlersów. Ułatwią one najmłodszym simom naukę kluczowych umiejętności. I jak sami widzicie, Aurora Skies łączy miłość do nauki oraz przyrody. A jacy są simowie zamieszkujący to otoczenie? To, na co zwróciłam uwagę, to że aż roi się tam od simek w ciąży. Pewnie dlatego, żeby ktoś mógł korzystać z tych rzeczy dodanych dla najmłodszych simów. No i że wielu simów nosi imiona nawiązujące do przyrody. Z ciekawych rodzin zamieszkujących otoczenie możemy na pewno wymienić rodzinę Olsen. Składa się z dwóch duchów. Oskara Olsena, który po śmierci żony przeprowadził się do swojego najlepszego kumpla Emila, który niedługo również poszedł w ślady żony Oskara. No a na sam koniec przyszła pora na Oskara. Żonę i męża śmierć mogła rozłączyć, ale nie najlepszych kumpli. Kolejną ciekawą rodziną jest rodzina składająca się z trzech simów. Wiktora Valquista, jego BFF Jespera Sandstroma i adoptowanej córki Wiktora Lynn. Jest to jedna z par, no w sumie w tym przypadku tylko pada wyraźna sugestia, że mamy do czynienia z simami LGBT+, bo w grze, jeśli chodzi o relacje, to panowie owszem są tylko najlepszymi przyjaciółmi, ale ich córeczka Lynn nosi nazwisko składające się z połączenia ich nazwisk – Wallstrom. Na pierwszą otwarcie tęczową parę musimy poczekać jeszcze ponad pół roku do wydania otoczenia, o którym będę mówić w kolejnym odcinku Kronik. Kolejna ciekawa simka to Fjord Wrabler. Jest ona ciekawa, bo jest inspirowana Björk, chyba najsłynniejszą islandzką piosenkarką. Zgodnie z tradycją w tym otoczeniu również pojawia się znana z wcześniejszych części gry rodzinka.
Tym razem będą to papuszki, czyli Biker. Mamy tu do czynienia z Lucjanem Papuszką, w tej wersji, w oryginalnej wersji imienia Loki, jego rodzicami i siostrą Erin. Zamieszkują parcelę o nazwie Przestronne Gniazdo. Lucjan i jego siostra są jeszcze małymi dzieciakami. Dla kogo jest Aurora Skies? Na pewno dla osób, które lubią skandynawskie klimaty, no i dla osób, które chciałyby koniecznie mieć wszystkie otoczenia do The Sims 3. Nie dzieje się tu za dużo, ale chociaż ta zorza jest. Nie powiedziałabym, że jest ładna, ale jest. Znacznie ciekawszym, przynajmniej moim zdaniem, otoczeniem jest Dolina Smoków. To było otoczenie, które kupiłam tak szybko, jak tylko mogłam. A że premiera była niedługo po moich urodzinach, bo 30 maja, ja mam 26, to i rodziców udało się mi naciągnąć. Całe to otoczenie jest mocno bazowane na świecie fantasy. Mamy tam elfów, smoki, średniowieczne klimaty, czego chcieć więcej. Ogólnie plot przypomina mi tu trochę jak wytresować smoka, bo według opisu pierwotnie mieszkańcy Smoczej Doliny walczyli ze smokami, a teraz po zmniejszeniu i udomowieniu smoków żyją z nimi w pokoju. I smoki są tutaj raczej trzymane jako użyteczne zwierzęta domowe, a nie bestie obronne. Jedyne co teraz zagraża tej bajkowej krainie to wojenka pomiędzy rodzinami Mitilien i O'Connell. I tu mamy trochę odgrzewanego kotleta, bo to trochę taki konflikt jak na przykład między Landgrabami a Altami w Sunset Valley. Wiecie, która rodzina jest ważniejsza i powinna kontrolować miasto. Zarzewiem konfliktu jest to, że gdy smoki były faktycznie groźne, miasteczko było chronione przez rodzinę Mitilien. Jednak to rodzina O'Connell znalazła sposób, jak smoki oswoić. Mitilienowie zarzucają, że smoki, mimo że są malutkie, to nadal są niebezpiecznymi bestiami i że w końcu to dziwne upodobanie co do zwierzaków domowych odwróci się przeciwko miasteczku. No ale o co chodzi z tymi smokami? W wersji Basic mamy trzy kolorowe smoki, podobne trochę do tych z jedynki. Przy czym gwoli ścisłości smok z jedynki to był faktycznie smok, a te z Doliny Smoków to raczej wiwerny. Więc tak, smoki wykluwają się ze smoczych jaj. Smocze jaja możemy kupić w trybie kupowania za 395 simoleonów. Z jajem możemy wykonać interakcję i to między innymi od tych interakcji zależy, jaki smok się nam wykluje. Jeżeli mamy wersję bazową otoczenia, możemy mieć czerwonego, zielonego i fioletowego smoka. W wersji Gold mamy też szansę na czarnego, opancerzonego smoka. I każdy z tych smoków daje Simowi specjalny nastrójnik podczas trzymania. I ten nastrójnik zwiększa określone potrzeby, takie jak energia i higiena w przypadku czerwonych smoków, głód i pęcherz przy zielonych smokach, zabawa i towarzystwo przy fioletowych oraz energia i głód w przypadku opancerzonych czarnych smoków. Prócz tego smoki mogą pomagać simom w uczeniu się umiejętności oraz w samych działaniach. Zielony smok w ogrodnictwie, fioletowy w towarzystwie i imprezach, czerwony może podpalać wrogów, a czarny... No czarny to jest taki OP. Jeśli mamy zainstalowany dodatek nie z tego świata, możemy przemieniać simów w zombie. Poza tym przywołuje duchy i jest w stanie obdarować sima kwiatem śmierci. Czarny smok jest dostępny tylko jeżeli mamy zainstalowaną wersję Gold otoczenia oraz The Duke Bows Renaissance Fair, czyli jeszcze dodatkową mikrozawartość do pobrania ze store. Oczywiście za punkty, a punkty są oczywiście za hajs. Lub jeśli mamy bonusowe punkty. Jeżeli chcemy zdobyć konkretnego smoka, musimy wykonać z jajem określone interakcje. Interakcja plotkuj o miłości do ognia zwiększa szanse na czerwonego smoka, porozmawiaj o przyjaciołach na fioletowego, porozmawiaj o pogodzie na zielonego, a rozmowa o egzystencjalizmie na opancerzonego czarnego smoka. No dobra, zahaczyliśmy o te renesansowe rzeczy i wersję Gold. Już mówię, o co chodzi. The Duke of Bow's Renaissance Fair to parcela, na której Simowie mogą robić przeróżne aktywności. Była ona stworzona z myślą o Dolinie Smoków, jednak możecie ją ustawić w dowolnym otoczeniu. Simowie mogą strzelać z łuku, grać na skrzypcach, jest też mały plac zabaw. Wersja Gold to standardowa w przypadku otoczeń ze store bardziej rozbudowana wersja otoczenia. W wersji Gold dostajemy właśnie dodatkowo tego czarnego smoka, jeśli mamy ten cały renesansowy jarmark oraz jeszcze jedną dodatkową parcelę Celtic Lands. Z ciekawych parcel już w samej wersji bazowej mamy na przykład teatr, który bardzo przypomina szekspirowskiego Globe. No i poza tym ciekawostka. Smoczą Dolinę mogliśmy też kupić w wersji pudełkowej. Okej, ale dość o smokach, teraz trochę o simach. Wielu z nich jest inspirowanych baśniami i popkulturą. Wielu z nich ma irlandzkie i ogólnie takie celtyckie imiona i nazwiska. Wielu z nich ma też spiczaste elfie uszy, nienaturalne kolory skóry lub jest też bazowanych na postaciach nadnaturalnych. Oto więc subiektywny zbiór najciekawszych simów z Doliny Smoków. Rodzina Huli to nawiązanie do Robin Hooda i Lady Marion. Robin pracuje w karierze przestępczej, mając cechę dobry, a Lady Marion jest jego żoną. Rodzina Dolan to nawiązanie do Czerwonego Kapturka, który miał swój happy end. Babcia Wynne mieszka razem z kapturkiem Sarą oraz jej mężem Finnem, najprawdopodobniej leśniczym, który uratował je z paszczy złego wilka. Rodzina Sackleholm jest parodią Suki i Jasona Stackhouse z serialu True Blood. Rodzina O'Connell to parodia Meridy Walecznej i jej królewskiej rodziny. Rodzina Makana to nawiązanie do Białej i Czerwonej Królowej z Alicji w Krainie Czarów Lewisa Carrolla.
Szczególnie przypominają te postacie przedstawione w adaptacji filmowej Tima Burtona. Aisling Walsh to nawiązanie do Miss Lovett ze Sweeney Todda. Może być też jego damską wersją, biorąc pod uwagę jej biografię. No i Simowie powracający. Rodzina Hack i Przyjemniak. Konkretnie są to Jennifer Pleasant i John Barb, czyli siostra Daniela Przyjemniaczka i jego przyszły szwagier, bowiem Jennifer i John są już zaręczeni. I to chyba, kochani, będzie na tyle. Czy podobały się Wam te otoczenia? A może macie któreś z nich? Koniecznie napiszcie Waszą opinię. A ja się już z Wami żegnam. Życzę Wam miłego weekendu. Do zobaczenia. Pa, pa i cześć.